Siemanko, cześć, czołem, witam was w nowym odcinku ze strzelania się z broni A S G. Dzisiaj będziemy strzelali z tego oto pistoletu, który jest po prostu wiatrówką Cybergun Swiss Arm G S G P dziewięćdziesiąt dwa. Jego dane techniczne to prędkość wylotowa pięćset F P S-ów, długość całkowita tego pistoletu to dwieście siedemnaście milimetrów, pojemność magazynka to jest dwadzieścia jeden kulek, a te kulki do tego są jeszcze metalowe, bo to jest taka wiatrówka na metalowe kulki. Tu mamy po prostu kulki, które są metalowe. I waga całego pistoletu z magazynkiem to jest jeden przecinek jeden kilograma. Pistolet ma system blowback. Działa on dobrze, fajnie. Cygiel też fajnie chodzi. I tak on sobie się prezentuje z tej strony, a tak prezentuje się z tej strony. Magazynek wygląda tak. Tutaj mamy te metalowe kuleczki, kapsułę C O dwa, która jest wkręcana od dołu specjalnym kluczem. Musimy tutaj to odkręcić i wepchnąć kapsułę i dokręcić. I do tego jeszcze, tak jak w wielu pistoletach na gaz, czyli na C O dwa albo na green gas, to mamy guzik do wypuszczenia gazu. Ja tego nie będę klikał, bo już mam załadowaną kapsułę, nie chcę jej marnować, ale tutaj wylatuje po prostu gaz. Dzisiaj będziemy sobie strzelali do takiej oto szyby, którą widzieliśmy w ostatnim filmiku z strzelania do monitora. Ona jest z środka monitora, po prostu była cała i mam zamiar ją rozstrzelać. A więc oddajmy pierwszy strzał do tej jakże pięknej szybki. No, nasze szyby w ogóle to nie ruszyło. Porządnie rykoszetowało, kulki trafiały w drzewa, ale tak to nic tutaj nie widać, nawet ryski żadnej spowodowanej tymi strzałami. A więc yy, jeszcze spróbujemy z tej strony, bo nie wiem, bo to są takie kropeczki jakieś ochronne, które może coś spowodowały, to strzelimy z tej strony. A jeżeli nie zadziała, to coś się wykombinuje. A więc yy, jeszcze tylko zobaczmy tamto w zwolnionym tempie.
Okazało się, że ta szyba jest pancerna. Jedyne co widzę to lekkie kropeczki, ale to dosłownie nawet to nie są pęknięcia. Można byłoby ją wstawić do czołgu i y, czołgista byłby bezpieczny. Y, no nasz pistolet, chociaż ma nawet metalowe kulki, nic jej nie zrobi. Chyba będę zmuszony skorzystać albo z czegoś innego, albo nie wiem, albo zbuduję swój czołg z takich szybek. Y, zobaczymy jeszcze to w slow motion, to co było, a ja wymyślę, co tu dalej zrobić. Podejście drugie. Skoro pistolet nie dał rady zarysować naszej szyby, to spróbujemy czymś mocniejszym, czyli wiatrówka, która jest najprawdopodobniej starsza o wiele ode mnie, ale yy, działa, strzela. Będziemy do, niej, z, do tej szybki strzelali z takiego oto śrutu. Zwykły śrut, po prostu płaski. No i będziemy strzelali tak jak wcześniej do tej szybki. Mam nadzieję, że chociaż uda się ją nam drasnąć. To wygląda tak, ta wiatrówka jest w obiciu drewnianym, a cała jest tak metalowa. Jesteśmy gotowi do strzału. No, pierwszy strzał to było takie, że został tylko ślad, więc spróbujmy jeszcze raz. Załaduję, będziemy gotowi do kolejnego strzału. Aż się dymi, kurzy. Jesteśmy gotowi do oddania kolejnego strzału. Tak jak sami widzieliście, no trafiłem, ale znowu zostało tylko mniej. Nawet mniejsza ryska niż ostatnio. Więc widzę, szybka zostanie z nami chyba na dłużej. Będziemy testowali, co jest najmocniejsze na nią. Nawet taka wiatrówka z śrutem y, takim ołowianym czy tam metalowym nic nie wskórała z tą szybką. A więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu kanału, zostawianiu łapki w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach.